Happy New Year, Happy New Year. May we all have a vision now and then of a world.
No witajcie. trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. W poprzednim filmie mówiłem, że jest to ostatni wypad. Okazało się zupełnie nieplanowany <clears throat> wypad sylwestrowy. Tym razem jestem sam. Jesteśmy w specjalnym miejscu. Jest to, jest to las przy starym lotnisku Luftwaffe. Wrzucę Wam tutaj zdjęcie, jak to wygląda na mapie LIDAR. Powierzchnia jest pokryta lejami po ostrzale artyleryjskim i po bombardowaniach. Ostrzał był prowadzony z Finstertal, ze Schmitten. Tak więc działo się tutaj bardzo dużo. Stacjonowały tutaj niemieckie myśliwce i lekkie bombowce. Wkleję Wam jakie, ponieważ nie pamiętam. Czytałem o tym, ale tych informacji jest zbyt dużo, żeby to wszystko yy, spamiętać. Myśliwce nie miały żadnych hangarów, były ustawione po prostu na skraju lasu, w takich specjalnych yy, zatoczkach. Całe zaopatrzenie też znajdowało się w lesie, nie było żadnych budynków. Tak więc yy, typowo polowe lotnisko, zbudowane w bodajże trzydziestym siódmym roku. I co? Ja zakładam sprzęt, idziemy zobaczyć, co będzie wokół tych lejów po bombie. Może wyskoczy coś fajnego. Do zobaczenia za chwilę. A więc tak, jesteśmy na miejscu. Pokażę Wam, jak to mniej więcej wygląda. Popatrzcie sobie. Tutaj macie pierwszy ślad. Są to pozostałości okopów. Przejdziemy troszkę dalej. Jak widzicie, już oznaki zimy. Białe liście.
Tu jest prawdopodobnie jakieś stare stanowisko, gdzie był ustawiony samolot. Tutaj macie lej po bombie. Tak więc to wszystko mniej więcej tak wygląda. Cały ten teren jest podziurawiony jak szwajcarski ser. Zresztą widać to bardzo dobrze na mapie LIDAR. Tu jakaś stara droga. Tutaj zaraz następny lej po bombie. Pokażę wam tylko te dwa i biorę się za szukanie, bo nie przyszliśmy tutaj podziwiać dziur w ziemi, tylko znaleźć coś ciekawego w tej ziemi. Tu kolejna jakaś dróżka. Proszę. Kolejny lej po bombie, zasypany drzewami. Tak więc cały ten teren, znaczy no cały ten teren, kawałek tego terenu przeszukamy w dniu dzisiejszym i zobaczymy, co nam wyskoczy. Dobra, dostrajam sprzęcicho i zaczynamy poszukiwania. No i proszę, pierwszy, pierwszy odłamek od pocisku. Wcześniej wyskoczyła mi łuseczka od Mausera, a teraz taki kawał złomu. Więc widzicie, działo się tutaj. Duży kaliber, rozerwana. No i co? Na takie rzeczy, na takie rzeczy dzisiaj będę wpadał praktycznie cały czas. Liczę, że między tymi sygnałami na złom wpadnie coś fajnego, wartościowego. Może jakieś Abzeichnung od munduru. Yy, nie wiem. Może jakieś guziczki. No zobaczymy. Dobra, lecimy dalej. No i proszę. <clears throat> Jak widzicie, na dróżce niegłęboki dołek i pierwszy guziczek. Tutaj jest. Raczej zwykły, płaski. Nic specjalnego. No ale czekajcie, spróbuję go doczyścić. Stawię się z telefonem. O! I spróbuję go doczyścić.
No niestety, jak sami widzicie, nic na nim nie ma. Zachowało się uszko. Uszko w całości. No ale niestety, tak jak mówię, na powierzchni nic nie ma. Dobra, lecimy dalej. No, a teraz jedna z wielu takich samych łusek. Nie będziemy rozkminiać, co to jest, z którego roku, ale jak widzicie, cały czas poruszam się po tej dróżce. Ona idzie tutaj, tam jest jakaś <clears throat> ziemianka albo stanowisko strzeleckie między tymi dwoma drzewami, tamże, także tam też zajrzymy. No i poruszam się w tym kierunku. Zobaczymy, co tu wyskoczy. No jak na razie to już jest chyba czwarta łuska. No proszę, kolejny guziczek. Tym razem widzicie taki wypukły. Uszko, dwie dziurki. O ty! Dwie dziurki od spodu. Nie będę go tutaj czyścił, nie chcę go zniszczyć. Podejrzewam, że też nic na nim nie będzie, no ale wolę nie ryzykować. I to popatrzcie, tuż pod liśćmi. Tutaj tako na samym wierzchu leżał. Tutaj jest jakaś resztka transzei. A tutaj popatrzcie, kolejne stanowisko. Nie wiem, czy stanowisko strzeleckie, czy jakaś ziemianka, którą wysadzili w powietrze przy bombardowaniu. Nie mam pojęcia. No ale skupimy się teraz na tym dole i zobaczymy, co tutaj będzie. Jak coś, to się włączam. No a teraz w tym dole wyskoczyła mi taka puszeczka. Wcześniej znalazłem wieczko identyczne. Myślałem, że to jakiś śmieć współczesny. No ale tutaj w tym, w tym dole, nie wiem, to prawdopodobnie była ziemianka, bo dużo jest gruzu. I nie wiem, czy to zostało wrzucone tutaj po wojnie, żeby troszeczkę to wyrównać, czy zbudowana była tutaj ziemianka, czy coś takiego, nie wiem. No ale taka sobie puszeczka. Nie wiem od czego. Ładnie biło na pięćdziesiąt. Przypalona. No i co? No i szukamy dalej. Powiem wam, że właśnie wykopałem taką jamę. Popatrzcie. Jest masakra. To wszystko same kamienie i popatrzcie, co mi się udało wyciągnąć. Jeżeli ktoś powie mi, co to jest, to jest aluminiowe, dwa takie otwory i nie mam bladego pojęcia, od czego to jest.
O, takie sobie kawałek blachy aluminiowej z otworami. Jak sami widzicie, nigdzie nie ma żadnych sygnatur, żadnego numeru seryjnego. Z początku myślałem, że to jakaś pokrywa może od, od samolotu, jakaś część. No ale raczej by była sygnowana jakimś numerem fabrycznym czy coś takiego. No nie wiem, tak czy inaczej takie coś mi wyskoczyło. Jak macie jakieś pomysły, to piszcie w komentarzach. Ja lecę dalej. No i jak widzicie, kolejny kawałek pocisku. Sama dupka, reszta eksplodowała. Dobra, zostawiamy to, idziemy dalej. Jak widzicie, były łuski. Nie może zabraknąć kolcoka. Jest kolcoczek. Czubek zgnieciony. Nie wiem jaki rodzaj. Nie widzę farbki, jaka jest na czubku. No ale jest. Tak więc kolejna znajdka z cyklu bez niej nie wracam. I co? Ja zostanę może jeszcze z pół godzinki maksymalnie. Trochę się nałaziłem. Co było, to widzieliście. Oprócz tych dwóch guziczków, tej blaszki śmiesznej, aluminiowej. No to tam parę łusek, jakieś blaszki miedziane, nie wiem od czego. Kupa yy, odłamków. No i nic na to, nic z tego, na co liczyłem, ale nie ma się co poddawać, jeszcze tu wrócę. Teren jest rozległy, jest gdzie łazić. I zobaczymy, może w końcu coś wyskoczy. Dobra, do zobaczenia przy kolejnym dołku. A teraz, moi kochani, kaliber dziewięć. Jeden z dwóch, jakie tutaj znalazłem. Jak możecie zauważyć, jest pełny, niewystrzelony. Spłonka nie jest zbita. No i takie rzeczy też wyskakują. Z powrotem do, do dziury. I lecimy. No i popatrzcie. Kolejna część kluchy.
Kolejny odłamek. Pod samą warstwą liści, nie głęboko. Zostawiamy go. Nie będę tego targał, nie ma sensu. Sami widzicie. Jest tego pełno. Co chwilę jakiś sygnał taki żelazny. I taki właśnie odłamek albo jakiś płaski. No i żadnych <laughs> odznaczeń. Trudno. Dalej łażę, coś wam pokażę. Tutaj macie kolejny, tu macie kolejny lej po bombie. A podejdziemy kawałeczek dalej. Zobaczycie tutaj w dole, jak sami widzicie, jest jednotorowa linia kolejowa. <coughs> Przepraszam. I jest to linia, która w czasie drugiej wojny światowej w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku łączyła lotnisko Mershausen i Hauptquartier von Adolf Hitler, czyli kwaterę główną Adolfa Hitlera Adlerhorst, oddaloną stąd o jakieś, nie wiem, może z dwadzieścia, maksymalnie dwadzieścia pięć kilometrów. W linii prostej to jest troszeczkę mniej, ale właśnie jesteśmy w tym miejscu i prawdopodobnie z tego względu po drugiej stronie tej linii kolejowej jest najbardziej intensywnie ostrzeliwane miejsce na, na tym terenie. Wrzucę wam fotkę z mapy LIDAR i zobaczycie, że po tamtej stronie linii kolejowej tych kraterów jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. No i co? Aha! Zapomniałbym o najważniejszym. No i teraz, proszę bardzo, guziczek mundurowy wyskoczył spod liści. Taki ładny, ładnie zachowany. Tak więc, no nie wiem, chyba będę dalej tutaj łaził. Jeszcze może z godzinkę. Zobaczymy, co wyskoczy. No kochani, czas na podsumowanie. Widzicie, jak dziadek Mróz wyglądam. Może nie było super mega, ale było przyzwoicie. Co wyskoczyło, to wyskoczyło. Ja tak czy siak jestem zadowolony. Wyjście w teren uważam za udane.
Przynajmniej wiadomo, że warto tu wrócić, jeszcze raz przeszukać ten teren i mieć nadzieję, że coś wyskoczy. Jak podsumować ten rok? Jak dla mnie ten rok był super. Kilka naprawdę fajne, fajnych znajdek, takich konkretnych, przedstawiających jakąś wartość nie tyle materialną, co historyczną. Co dalej z serią Koniec drugiej wojny światowej w Hochtaunus? Nie wiem. Prawdopodobnie skończę ten cykl na tym odcinku. Już nie będę kręcił y, dalszych, po prostu będę wrzucał filmy z wypadów do lasu, jeżeli wejdzie jakaś tam militarka, druga wojna światowa, no to wiadomo, cały ten region był yy, polem walk, tak więc wszędzie, gdzie by się nie poszło do lasu, można znaleźć yy, militarkę. No i na zakończenie podziękowania. Serdecznie dziękuję Odynowi <clears throat> za pomoc, Maćkowi ze sklepu Odyńce, który też naprawdę dużo, dużo mi pomógł. Pozdrowienia dla Zoltana Odkrywcy, pozdrowienia dla pana Olafa Popkiewicza. Facet robi mega robotę. Te filmy, które umieszcza w internecie, te znajdki, które, które tam prezentuje, no to tylko pozazdrościć, także polecam ten kanał. No i co? Pozdrowienia dla wszystkich fanów detektoringu. No i życzę Wam szczęśliwego nowego roku, płytkich dołków, mega znajdek. No i co? Widzimy się już w kolejnym odcinku w nowym dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Trzymajcie się.